Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w takim krótkim filmiku stworzenia ATC. Oczywiście nie będę wszystkich ATC nagrywać. Pokażę może jedno, jak je zrobić, jak ja chciałabym je zrobić od początku do końca. I reszta już zrobię poza kamerą, a potem wrócę z prezentacją wszystkich. Moje ATC będą trójwarstwowe, a nawet czterowarstwowe. Na tył ATC planuję dać białe podbicie, na którym odbiję stempel agateryjny z ATC, czyli Artist Trade Card, jaki jest jego tytuł, data i ile jest w serii, kto przygotował i jak znaleźć kontakt do osoby, która przygotowała ATC. I to będziemy odbijać tuszem Grand Espresso z Rangera, to jest Distress Oxide, taki brązowy. No nie Vintage Photo tym razem. To mamy spodnią warstwę. Teraz mamy górę. Na górę ATC przygotowałam dwa rodzaje napisów. To są napisy na brązowym tle od Craft O'Clock, a tutaj mam takie tekturkowe napisy z Agaterii. Miałam, jestem przekonana, jeszcze gdzieś takie nawiązujące do kawy, ale nie mogę tego znaleźć, ale jestem przekonana, że to mam. No i oczywiście wykrojnik, który pokazywałam w lutowych zakupach, to jest taki wykrojnik z kawą, więc przyda nam się, tu jest tablica do stemplowania, żebym mogła odbić równo stempel. No i papier kraftowy oraz niebieski papier na tło. Myślę, że ten niebieski z brązowym będą się fajnie komponować. Więc zaczynając ATC, ja przeważnie zaczynam od docięcia papieru, ale chciałabym najpierw zmierzyć, ATC powinno mieć wymiar 2,5 na 3,5 cala i ten wykrojnik większy w takim właśnie formacie być powinien. Już zobaczymy, czy mamy rację. Dokładnie, nawet 1/16 jest większy niż 3,5 i tutaj jest też 2,5 i 1/16. Więc tym wykrojnikiem chciałabym wyciąć w papierze kraftowym. Tym wykrojnikiem chciałabym wyciąć tło. On jest, wiecie, deko mniejszy, tylko taśmę trzeba oderwać.
Deko mniejszy, żeby było ładnie można było spasować przód i wiecie, tło i bazę. No i wtedy również tym wykrojnikiem wytnę w białym papierze plecki do ATC. No i tutaj w kraftowym papierze znowu wytnę wszystkie elementy, a tą piankę i ten dym zrobię z papieru białego bądź z kalki. Nie mam przygotowanej kalki, mam przygotowany biały papier, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chciałabym, żeby moje ATC było takie, wiecie, biało-brązowe. Zacznę od docięcia papieru na 3 3/4, tak żeby mieć pewność, że zmieści mi się wykrojnik. No i teraz maszynka. Ja ją sobie stawiam tutaj na czym? Na gilotynie, bo tu się nic nie stanie. Układamy. Moja maszynka jest z Sizzixa, już bardzo dość wiekowa. Układam sobie tutaj tą pierwszą część. To jest ten większy papier oczywiście. Więc układam sobie ten wykrojnik. Czy wy coś widzicie? Nie widzicie. Widzicie. Przekładam. Robię taką kanapkę z tych płytek. I w tą i z powrotem. Trochę to hałasuje, powinnam trzymać z góry, ale hałasuje też dlatego, że stoi na gilotynie. No i otrzymałam taką, wiecie, kartę. Ja tych ATC muszę przygotować 7 na mój weekendowy wyjazd skrapowy. I nawet wiem, kto dostanie tekturkę z napisem Róż Pupę. Takie będzie specjalne przesłanie. No, druga. Z tego papieru A4, jak wycinamy, to powinny wyjść po dłuższym boku 4 takie karty ATC. Oczywiście jak docinamy to papier, po prostu papier docinamy gilotyną, no to trochę więcej tego papieru można przyoszczędzić, ale 4 to jest chyba maks, jaki wychodzi z papieru A4.
Wycinam czwartą. W tą i z powrotem, jak przejadę wykrojnikiem, to w zupełności wystarczy. Świetny jest, tnie bardzo dobrze. Mój papier to jest 250, ten kraftowy, więc naprawdę wykrojnik zachowuje się super. Ok, to mam 4. To mogę wyrzucić od razu, bo wiecie, w pracowni posprzątane, czysto, poukładane, więc wyrzucajmy to od razu. A, no cały czas potrzebuję maszynki. To od razu spróbuję wyciąć te elementy, które są mi potrzebne do tego ATC, czyli te ziarenka kawy. Mocno przyklejone. Ciasteczko i filiżankę. Na filiżankę przykleję jeszcze jakiś może ozdobny papier. Odsunęłam się trochę, żeby wziąć szpikulec, bo jednak chciałabym tą taśmę stąd zerwać, żeby mi się nie przykleiło do płytki. Ale to nie jest takie proste. Jedna poszła i druga też poszła. No to wycinam sobie te elementy. Tutaj już postaram się trochę zaoszczędzić papier, bo muszę wyciąć tych elementów razy 7, więc dobrze by było. Mam oczywiście przygotowaną jeszcze jedną kartkę, ale dobrze by było, żeby, wiecie, żeby trochę przeoszczędzić. No i tu mamy taką piękną, maleńką filiżaneczkę. Zobaczymy, czy jeszcze na nią przykleimy też papier jakiś inny. Tu mamy wycięte te ziarenka kawy i mamy wycięte ciasteczko, które się przykleiło. Nie wiem, <laughs> nigdy nie mogę ucelować, w którą stronę ja mam tą rękę przesunąć, żeby pokazać. I tu mamy 4 ziarenka kawy, na które już widzę, że musimy bardzo uważać, żeby nam się po prostu nie zgubiły. No dobrze, to mamy wycięte te elementy na górę. Potrzebujemy jeszcze tło.
na plecki. Tu mam taki kawałek, na którym testowałam wykrojnik. Nie wykrojnik, tylko dziurkacz. To mogę od razu tutaj. Tylko nie, to nie ten, nie ta część oczywiście, tylko ta część. Ta moja maszynka tak trzeszczy, jakby ostatnie tchnienie wydawała, ale ona tak trzeszczała od początku. Więc teraz mam plecki i tył. Można tutaj obciąć tą perforację i wtedy zostanie taka, wiecie, niewielka rameczka brązowa. Nie wiem, czy chcę, żeby ta rameczka tutaj została. Nie, bo mi się wtedy może nie zmieścić stempel, więc zostawimy tak, jak jest, bez ramki. A teraz wytniemy tło. I tło postanowiłam wyciąć z takich niebieskich teł. To jest gratis Craft O'Clock. No i tutaj powinny mi się cztery spokojnie, spokojnie zmieścić. Jeśli tylko nic się nie przesunie i wszystko będzie równiutko. Papier, jak powiedziałam, z dodatków gratisowych od Craft O'Clock. To są takie dodatki, wiecie, jak robicie zakupy, a to już dwa na raz obcięłam, a nie. Tu się zrobił taki trójwymiar. Nie wiem, czy to jest błąd wykrojnika, czy tak powinno być, ale no wydaje mi się, że to takich może zostać. Choć nie wiem, czy to tak może zostać. Odstęp między tymi elementami, kiedy patrzymy na wykrojnik, nie jest zbyt duży. Natomiast ta ramka cała od tego środka odpada. Zostaje tylko ta część. Więc to jest dosyć takie, no, skromne, bym powiedziała. Pokażę może jednak do kamery bardziej, nie? Nie wiem, czy ja chcę, żeby to tak zostało. Czy ja nie chcę jeszcze tutaj zrobić takiego białego podbicia.
Bo to by było tak. Ale nie chcę. Zostawimy to tak, jak jest oryginalnie. Dobrze, a i jeszcze zapomniałam o naszej, prawda, chmurce. To muszę uważać, żeby mi nie zjechało z papieru, bo mam taki malutki, malutki fragmencik tylko. Nie, chmurka zostanie jednak biała. Ten dym z kawy. Ok, mogę odłożyć na razie wykrojniki na bok i odstawić maszynkę. I spróbować teraz te ATC po prostu złożyć. Chociaż, tak jak się umawialiśmy, jedno. To są plecki, to na razie zostawiamy, bo najpierw ja je postempluję i wypiszę, a dopiero potem będę je przyklejać. Wezmę jeszcze kawałek z mojego magicznego pudełka. Wezmę jeszcze kawałek birmaty. Nie za gruby. Może coś uda się delikatnie podnieść. Może to ciasteczko, może filiżankę. No zobaczymy. Ok, no to spróbujmy skleić. Papier jest gruby, nie rozsmarowuję kleju, bo nie ma takiej potrzeby, żeby na nim rozsmarowywać. No i teraz staram się to zrobić równo, żeby były równe odstępy, wiecie, przód, tył, znaczy góra, dół i góra, dół i boki. No i chyba nawet mi się w pierwszej udało. No i teraz jak ja sobie wyobrażam to ATC? No wyobrażam je sobie tak.
Tu będzie ciasteczko. Tu będą nasze ziarenka kawki. Czy mam pincetkę, żeby to nie musieć tego szukać? Mam. I teraz jeszcze spróbujmy popatrzeć, gdzie można by było tutaj wkomponować ten napis. No bo jakby, wiecie, ten napis u góry tutaj to niekoniecznie przy tym dymku. Tutaj są takie większe i mniejsze te napisy i średnie, więc spróbujemy wykorzystać te wszystkie średnie. Chyba że któryś będzie absolutnie nam pasował na... No. No jak dla mnie git. Teraz tylko pytanie, czy podnieść troszkę tą filiżankę, czy może jednak nie. No, może być podniesiona. I wtedy ten dymek, czy on się zmieści nam, bo ja myślałam, że on wejdzie nam tutaj, wiecie, idealnie w tą dziurkę tej filiżanki, nie? No ale nie. Ale od spodu jak go włożymy, to będzie git. No git malina po prostu. Tak zrobimy. Więc najpierw przykleję ten dymek. Tu troszkę kleju, tutaj troszkę kleju. Jeśli nie macie uczulenia na klej, to to jest dobry sposób na takie małe farfocle, żeby nam ten klej nigdzie nie wyleciał. Teraz przykleję sobie tak na środku ten dymek. O, teraz pod filiżankę birmatka. Chciałabym, żeby ona była stabilna. Więc wiecie, na kleju to możemy sobie poruszać jeszcze tą birmatą. I tu jeszcze taki mały kawałeczek. I teraz odwrócę sobie bokiem, żeby widzieć dokładnie, gdzie ja mam przykleić.
Klejem to jeszcze możemy sobie pomanewrować. Teraz, czy ja chcę, żeby to ciasteczko było pod czy nad? Nie, zdecydowanie pod. Ono jest takie z tej strony też perforowane, więc może zrobimy ten sam myk. Z klejem na ręku. Ok. Jest ciasteczko. Teraz mogę przyczepić napis. On jednak ma tutaj różnicę ten papier, więc przesunęłam go trochę bardziej do środka, żeby mi tutaj, wiecie, nie wisiał w tym miejscu, bo on jest jednak malutki, więc no nie będzie mu dobrze, jak będzie tak wisiał w powietrzu. Teraz muszę wstać po raz kolejny i poszukać pincetki. I teraz bierzemy nasze ziarenka, maczamy je w pozostałości kleju i przyklejamy. Ja tam, wiecie, w różnej konstelacji. Tu jest jedno takie całościowe, że tak powiem. Na początku też zastanawiałam się, czy nie przykleić tego napisu na tą filiżankę, ale on jest troszkę większy, inne są jeszcze większe i mogłoby to niedobrze wyglądać, jakby nam tutaj wisiał po boku. I jeszcze na dodatek zasłaniał całą filiżankę, to bez sensu, nie? O. I tak wygląda moje pierwsze ATC. ATC to jest bardzo prosta forma, a jak jeszcze macie wykrojniki i możecie sobie szybciutko to ogarnąć, to już w ogóle jest to naprawdę bardzo prosta forma. No i teraz stempel na plecki. Tak jak mówiłam, ja będę wykorzystywać ten stempel z Agaterii. On był w ulubieńcach 2023, bo jakby mogło go tam zabraknąć. On bardzo ułatwia pracę Powoduje, że ATC, te plecki powstają naprawdę w ekspresowym tempie. No i moja tablica do bigowania, do stemplowania. Układam papier, odsunę go troszeczkę, czyli zaczniemy od 2 cm. Od 2 cm z tej strony i może od centymetra z tej strony, żeby było, wiecie, żeby było równo, nie? Muszę wstać jednak. I teraz układam sobie stempel tak jak chcę, żeby on mi się odbił. Zamykam tablicę. To powoduje, że stempel się powinien przykleić do tej części ruchomej. No i teraz tusz pogryzdany, pogryzdany i teraz ja robię najpierw dość lekko. A teraz przyciskam, żeby się porządnie odbiły ramki i środek. I mam pierwszą kartę wystemplowaną. No i teraz oczywiście można wziąć, tu mam jakiś włos, dobrze, że mi się nie odbił. Skąd to się wzięło? Chyba z tuszu. Ale skąd na tuszu włos? Ja wiem, skąd to jest. To jest z tych chusteczek mokrych. Jak się wyciera stempel. I dobrze jest po każdym stemplowaniu jednak stempel wytrzeć. I przy następnej karcie znowu po prostu go potuszować. Ja go wycieram też z tego powodu, że no nie będę teraz stemplować reszty tych ATC, tylko najpierw sobie wszystko podocinam, pokompletuję, poskładam i wtedy już za jednym zamachem wystempluję wszystkie plecki. Tusz zamykamy, bo mamy tendencję do brudzenia prac tuszem. No i teraz pozostaje nam już nic innego jak wypisanie naszych ATC. Ja użyję do tego cienkopisów jedynki. I tutaj napiszę sobie spotkanie 23.02.2024, karta pierwsza z 7. No i moje dane, Facebook, na przykład kontakt na Facebook. I teraz ten tusz wysycha raz, dwa, trzy. Smaruję plecki klejem, sprawdzam, gdzie mam górę, a gdzie mam dół, bo ja bardzo często przyklejam do góry nogami, no ale po prostu jak robię ATC, wiecie, tam 40 czy ileś, no to na 40 10 jest przyklejonych źle, do góry nogami. To już taki mój znak rozpoznawczy. Teraz tutaj muszę wyśrodkować, żeby mi się tutaj ten biały papier, wiecie, z przodu nigdzie nie objawił. Nie mam kości oczywiście pod ręką, bo po co? Dociskam sobie tutaj, tak żeby nie uszkodzić teraz, wiecie, tych elementów, które są na ATC. I pierwsza karta z 7 zrobiona. Zajęło mi to 27 minut, ale wiecie, no tłumaczyłam, docinałam wszystko i tak dalej, opowiadałam o tym, więc nie jest to jakiś, wiecie, jak macie pomysł, co na ATC powinno się znaleźć, to to idzie wtedy szybko. Najwięcej czasu oczywiście wycinanie wykrojnikiem, no bo ja mam tylko jeden, więc muszę całą operację w dwóch różnych kolorach powtórzyć 7 razy. I tak patrzę, że tutaj jak przejechałam, to mi się ta niebieski mi się ten papier jakby przeniósł. Dobra, nie widać. Papier się ściera? No o co tu chodzi? Nie, dobrze jest wszystko. Wszystko jest dobrze. No więc teraz tą samą operację powtarzamy razy 6 i mamy gotowe ATC. Ja jeszcze żegnam się z Wami póki co. Życzę udanego dnia, a Wy trzymajcie kciuki za udane weekendowe spotkanie. Papatki.